Jak sobie coś zaplanujesz, to oczywiście wszystko pójdzie zupełnie inaczej. O godzinie siódmej pięćdziesiąt dostałem informację z numeru alarmowego Błękitnego Patrolu W W F o tym, że na bazie rybackiej w Międzyzdrojach, niedaleko brzegu, jest prawdopodobnie waleń, który jest zaplątany w sieci rybackie. W planie miałem pojechać do Szczecina, oddać honorowo krew. Skończyło się na tym, że zdążyłem dojechać do centrum krwiodawstwa, oddać kurtkę w szatni i w tym momencie tak naprawdę potwierdziło się zgłoszenie humbaka, więc odebrałem kurtkę, wsiadłem w samochód i wróciłem na wybrzeże. Miejscowy W O P R Międzyzdroje tutaj delegował małą jednostkę, ponton trzymetrowy, z którego tak naprawdę bezpośrednio prowadziliśmy działania przy samym humbaku. Działania miały na celu oswobodzenie humbaka z sieci rybackiej, w którą się zaplątał. To w rezultacie się udało. Ta adrenalina rosła, stres też wzrastał, bo byliśmy na pontoniku tak naprawdę. No i e, też obawa o to, żeby e, nie odpłynął niewyplątany z tej sieci. W momencie, kiedy dopływaliśmy, e, widziałem e, pod powierzchnią wody jego płetwę ogonową. W każdym momencie mógł tą płetwą ruszyć mocniej, mógł spowodować wywrócenie pontonu i nasze wylądowanie wszystkich trzech w wodzie. Udało się wspólnymi siłami tego zwierzaka uwolnić i, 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 i no, udało się. No, odnieśliśmy sukces wspólny. Miejmy nadzieję, że trafi do wód e, cieśnin duńskich, dalej do Morza Północnego i dalej na otwarte wody, swoje właściwe rejony.